Cześć, witajcie z tej strony Jcob, witam was w kolejnym otwieraniu paczek, moi drodzy. Dzisiaj sobie otworzymy paczki, ponieważ jest happy hour. Ja mam nadzieję, że zdążę jeszcze to otworzyć, zobaczmy. Jest, są za dwadzieścia pięć tysięcy. Eee, dwie godziny do końca, no jeszcze jestem przed czasem, jestem, jeszcze jestem przed czasem. No to co? Zaczynamy, prawda? No to zrobię tak, że otworzę, ile ich jest? pięć tych, pięć tych i... No i tak, żeby dokończyć, tak, żeby mieć tysiąc sześćset, znaczy milion sześćset na koniec. O tak, moi drodzy, ja nie wiem, kiedy wy to oglądacie, jak rozłożyłem sobie ten plan, dlatego mogę mieć mniej lub więcej, na wcześniejszych filmikach mogę mieć więcej, mniej, nie mam pojęcia. Tak czy siak, to co, zaczynamy. Zobaczymy, kto nam się trafi. Messi. Mówię, po moim Messim ostatnio, ja teraz już na te paczki naprawdę nie, na pewno nie będę narzekał. Robinho, zaczynam od Robinho, czyli całkiem nieźle. Naprawdę, jak i tak na to, co nam się trafia, dlatego Robinho sobie zatrzymamy. E, Rakitic, no średnio tu widzę. E, Matuidi, dobry zawodnik, aczkolwiek nie w e, fucie. No a reszta, reszta niestety e, musi zostać sprzedana. Okej, no ale zaczęliśmy całkiem nieźle. Robinho nie jest złym graczem. Zobaczmy, co będzie dalej. Zanetti, no tu już jest niestety troszkę gorzej. Tu już jest niestety troszkę gorzej. Aczkolwiek mamy Meneza, co mnie bardzo cieszy. Mm, Okej, szybka aukcja, no to wystawimy go za, nie no, dwanaście godzin na godzinę. Za siedemset. Zobaczymy, jeżeli się sprzeda, to go zostawimy. O, o, szkoda, że ma tylko trzy gwiazdki. Wątpię, żeby poszedł... Brazylijczyk wątpię, żeby poszedł za jakąś dużą kwotę. Meneza, Meneza, mamy duplikat, więc trzeba będzie go sprzedać, prawda? Za siedemset. A czemu mamy duplikat? Aha, aha. To już nie wiem, czy wiecie, czy nie. Nieważne. Okej, moi drodzy, trzecia paczka. Czy tym razem trafi nam się coś... O, mam pomysł. <laughs> Zamilczę. Niestety tym razem to nie podziałało. A szkoda, a szkoda, ale chyba będę częściej e, to stosował. Kogo my tu mamy? Karager, Bary, Pienaar, Dżemali, Hajnal, Vargas. Vargasa możemy spróbować wystawić, może ktoś się na niego skusi, aczkolwiek e, wątpię. Aczkolwiek wątpię. Iwan z ulubionego klubu. osiemdziesiąt tempa. No. Nie wiem, mogę spróbować go sprzedać. Zobaczymy, czy pójdzie. O, e, czyżby to był <laughs> Wellington? Przecież przed chwilą go miałem. A Wellington, Man, Nem, przepraszam, Nem. Chyba nie chcesz się dostać do klubu, prawda? W sumie drużynę brazylijską mamy, więc jakby co, jakby co, zawsze można, wiecie, jakoś to tamto zrobić, żeby go przetransferować z paczek tutaj. Galas, Obraniak, Szur.
Mmm, całkiem szybki jest z Wigan? On może trochę chodzić w sumie. Wystawimy go od razu na aukcję. dziewięćdziesiąt cztery tempa, tylko słaby, siedemdziesiąt osiem driblingu, sztuczki czterogwiazdkowe. No czemu nie, czemu nie? Nie wiem, nie mam pojęcia zielonego, po ile on może chodzić, ale... Ale dobra. E, dobra, Czerni też go wystawimy, bo sam, bym, e, sam mam tego bramkarza. Do oczywiście e, brazylijskiej drużyny. Szurl wystawimy. A, no i moi drodzy, jeszcze nam została jedna ta duża paczka. No oczywiście w nich się raczej nic nie trafia i to nie jest moja, moja opinia, ale raczej wszystkich dookoła. Jak Karola trafiłem, no to jest już w ogóle masakra, jeżeli chodzi o... Nie, czy Fabiański, Karol. W sumie dawno go nie widziałem, nie wiem, czy go kiedykolwiek w ogóle miałem. A tutaj mamy jeszcze jednego z Nottingham Forest. On to on sobie pójdzie. Anita, no chociaż nie, no, nie sprzeda się. A, bo dobra. Idź szukaj swojego miejsca na ziemi, a reszta na szybką sprzedaż. Bo wątpię, że ktoś Karola chciał. No paczki nie są już dostępne, no ale nam zostało trochę kasy, więc pootwieramy sobie i zobaczymy, czy e, może uda się trafić Cristiano Ronaldo, bo jeżeli teraz... <laughs> W sumie polowanie na Messiego już zakończyłem, teraz zostało już tylko jedno, co no to wszyscy wiemy, Ronaldo. Może być też Ibrahimowicz, Neymar, Robben, Ribery, bardzo chętnie ich przyjmę. Jak wiadomo, chodzą po naprawdę ogromną, e, obro-, pochodzą po naprawdę ogromną kasę. To by nam się przydało, prawda? A ja teraz do końca jestem zawsze dobrej myśli, bo Messi trafił nam się pod sam koniec. Tam zostało chyba tam trzy paczki do końca i nagle ui, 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 ui. No, ale czy... Ale teraz znowu pewnie będzie tak, że nic się nie będzie trafiało. Tak jak to było, ja nie miałem nic, a potem nagle boom, boom, boom. Rafael, zawodnik z mojego ulubionego klubu. Rafaela możemy spróbować sprzedać, bardzo dobry zawodnik. Aczkolwiek teraz będzie przesilenie rynku, więc cztery cztery dwa. Sialalalala. Fiorentina, mój klub z mojej gwiazdy, mojej historii, mojej historii po prostu, no. Niech będzie. Kabul! No proszę. O P zawodnik. Sprzedamy go, ale jest masakrycznie dobry. To muszę przyznać, nie lubię przeciwko niemu grać.
Spursi. Dzisiaj jest dzień, w którym wygrali... Dzisiaj, to jest dzisiaj, tak. Wygrali trzy jeden z Arsenalem. siedem goli w trzy minuty. siedem goli w trzy minuty. Matko boska, co ja, co ja mówię, co ja gadam. Eee, siedem minut i trzy gole. To jest naprawdę piękny wynik. Przepiękny wynik. Reszta niestety tutaj jest do bani. Ile nam zostało? sześćdziesiąt cztery tysiące do końca, moi drodzy. Soldado. Soldado i Soldado i Soldado. Matip. Matip. Nope. On nas nie interesuje. Więc nawet go nie będę brał do klubu i próbował sprzedać, bo no wiem, jakim to się skutkiem zakończy. Kameruńczyk z Schalke. Joe Hart. O, ta, ta konfiguracja podobno zawsze daje jakieś dobre ten, karty. No i niestety, a obaliłem właśnie teorię e, jakichś dobrych kart, a Duris to jest niestety niedobra karta. Old Trafford, no proszę. Okej. Idziemy dalej. I teraz Messi, daj nam Messi, ale Messiego już nie, znaczy chcia, chciałbym Messiego jeszcze raz, to by było po prostu masakra, jakbym się ucieszył, ale bardziej teraz by mi do gustu przyszła Ronaldo. Ale też nie wiem, co bym zrobił. Zresztą jakbym trafił Ronaldo, znowu bym miał ciężki dylemat. O, ciężej by mi go było sprzedać niż Messiego, to na pewno, bo e, to jest tylko oczywiście moja opinia, możecie się nie zgadzać lub nie. E, mo-, dla mnie Ronaldo w FIFA jest lepszy i, i tak po prostu jest. Ma e, jednak lewą, e, prawą nogę świetną, nie tak jak Messi, ma pięć gwiazdek sztuczek, mm, prędkość i ciało, którym może się e, przebijać, niesamowity wyskok główki, strzał z daleka, no wszystko, co by można chcieć w zawodniku, prawda? Dlatego, e, dlatego dla mnie osobiście Ronaldo wydaje się być lepszym wyborem. Dlatego nie wiem, e, jakbym postąpił, na przykład jakbym trafił Ronaldo. Na pewno bym się cieszył bardzo. Ale dobra, koniec tego gadania. Wracamy do naszej formy, czyli nie ma nic w paczkach. Wracamy do tej formy. A może za jakieś trzydzieści odcinków trafimy kogoś dobrego. Ciekawe, tak w ogóle, muszę policzyć, ile sobie zrobiłem odcinków do tej pory, zanim trafiłem Messiego. I jakoś to sprytnie. I tak już nam się kończy, widzę tutaj. O, trzeba się porozciągać, kończy nam się kasa dwadzieścia dziewięć tysięcy, ja więcej wydawać nie będę. Lewandowski! Szkoda, że nie inform. Zresztą inform też niewiele więcej chodzi. Lewego sprzedamy od razu. Ale on też, obawiam się, że za niestety jakiś, za, jakiś, e, za jakąś ogromną kwotę nie pójdzie. Gibbs, świetny zawodnik, bardzo lubię nim grać, aczkolwiek mam go już w klubie. Także nie jest mi potrzebny.
No i moi drodzy, ostatnie dwie paczki. A, trzy, dwie, trzy, dwie, trzy. No to co, raz. Mvilla nas nie interesuje zbytnio. Aczkolwiek możemy wystawić całkiem niezłe statystyki. Eee, e, e. O, Inaldo. Nienawidzę grać przeciwko niemu, nie cierpię po prostu. Ale lubię go mieć w drużynie. Ale po prostu masakrycznie dobry zawodnik. Kosi, kosi mnie zawsze, zawsze, po prostu zawsze, jak tylko może. Dobra, e, przedostatnia paczka Granero. Ej, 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 ej. Całkiem dużo zawodników jak na paczkę. A, no i co, ostatnia paczka. Moi drodzy, być albo nie być dla tych inform. W ogóle teraz jest Ronaldo w informie, więc teraz albo nigdy. Ja zamilczę i mam nadzieję. Nie! No trudno! No trudno, e, tak bywa. Tak czy jak, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Tym razem polowanie na Messiego się nie udało, ale chyba i tak kasy z paczek mam dość jak na razie. Dziękuję wam bardzo za uwagę jeszcze raz. Dziękuję za oglądanie. W sumie nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Jeżeli się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo to strasznie mobilizuje i zapraszam was na mojego Facebooka oraz Twittera, gdzie zamieszczam wam najnowsze moje informacje, co robię na przykład jak mi się nudzi. No, no teraz mi się akurat nie nudzi, bo, bo, bo dużo roboty, ale, ale jak mi się nudzi, to zamieszczam. No. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem.